Witamy serdecznie na strzelnicy Pałacu Młodzieży w Katowicach. Jest to strzelnica sportowa, która służy do użytku dzieciom w wieku od dziesięciu lat, kończąc na studentach, czyli młodzieży uczącej się do dwudziestego piątego roku życia. Jest to strzelnica, która posiada parametry długość dwadzieścia pięć metrów i na tej strzelnicy odbywają się zajęcia z broni palnej i z broni palnej małokalibrowej i broni pneumatycznej. Te zajęcia są prowadzone przeze mnie, czyli Jarosława Zagrodnika oraz pana magistra Henryka Radosza, który także jest nauczycielem dyplomowanym i profesjonalnie są, te zajęcia się tutaj odbywają. Podczas rozpoczęcia tutaj zajęć uczestnicy zapoznawani są z regulaminem strzelnicy, zapoznają się z wiadomościami teoretycznymi odnośnie celowości używania strzelnicy, jej budowy oraz także i przeprowadzamy zajęcia praktyczne. Także tutaj zajęcia praktyczne, zajęcia teoretyczne są z sobą powiązane, tak aby uczestnicy nie tylko właściwie posługiwali się bronią, ale jeszcze nabywali podstawowe wiadomości dotyczące strzelectwa. Zajęcia odbywają się w trzech takich podstawowych, można powiedzieć, pozycjach. Pozycja leżąca, pozycja klęcząca, pozycja stojąca. Uczestnicy najpierw rozpoczynają zajęcia z broni pneumatycznej, a po osiągnięciu celów, czyli zdyscyplinowania, po osiągnięciu odpowiednich wyników w strzelaniu, rozpoczynają strzelanie z broni, z broni palnej. Z broni palnej. E, przy czym tak, te zajęcia, które tutaj są prowadzone, odbywają się w grupach i te grupy nie są liczne. W granicach czterech, pięciu osób, ze względu na gabaryty strzelnicy, no i ze względu też na ilość chętnych, e, odbywają się raz w tygodniu po czterdzieści pięć minut konkretnego, intensywnego szkolenia. Jeżeli chodzi o e, dodatkowe tutaj możliwości strzelnicy, to ja poproszę pana e, Henryka Radosza, aby powiedział, co organizujemy jeszcze dla naszych uczestników w ramach rocznych zajęć strzeleckich.
Jeżeli chodzi o zawody dla uczestników naszych, odbywają one się dwa razy w roku. Pod koniec pierwszego semestru zawody mikołajkowe, pod koniec roku szkolnego zawody z okazji Dnia Dziecka. Młodzież bardzo chętnie uczestniczy w, tym, w tych zawodach. Oczywiście to są zawody dla uczestników pracowni. Jest to bardzo atrakcyjna forma odbywania zajęć.
Młodzież rywalizuje ze sobą, może porównać swoje osiągnięcia w stosunku do innych kolegów. Cieszy się to naprawdę dużym zainteresowaniem. Przyjmujemy również grupy zorganizowane. Co to znaczy? Młodzież szkół średnich, młodzież szkół, starsze roczniki szkół podstawowych mogą przychodzić na strzelnicę i odbywać strzelanie. I to funkcjonuje. I funkcjonuje nawet bardzo dobrze, bo, bo okoliczne szkoły chętnie korzystają z naszych usług. Także jesteśmy bardzo ciekawą, że tak powiem, ofertą dla, dla młodzieży. Chciałbym powiedzieć jeszcze jedno, że my tutaj na strzelnicy stawiamy na masowość, nie na wyczyn. My chcemy zaszczepić w tej młodzieży pewne rzeczy, których być może w życiu już więcej ta młodzież nie doświadczy. A osoby zainteresowane sprawdzają się już w klubach sportowych i osiągają naprawdę niezłe wyniki.
Warunkiem uczestnictwa w zajęciach, jeżeli chodzi o sferę finansową, jest opłacenie komitetu rodzicielskiego, czyli podobnie jak w szkołach. Jest to dobrowolna wpłata, także na dzień dzisiejszy, bez względu czy kogoś stać, czy kogoś nie stać, to dziecko może do nas na zajęcia przychodzić, uczestniczyć i rozwijać swoje, swoje zdolności i zainteresowania.